O! Nie patrz tak długo po palcu sobie w kupie tam. Co tu jest z tymi palcami? Tak miało być, tylko na początku. W ogóle tu sobie przeładowałeś.
Tak.
Dynamika! Przeładowuję i jadę.
Mhm.
Pozycja. Tu dobrze pamiętamy o ułożeniu rąk. Jedziemy.
Zmieniłem, także.
Mhm. Wymiana.
Dynamiczna, taktyczna.
Broń tu! Broń tu cały czas! Jesteśmy w sytuacji bojowej. Jedziemy. Dynamikę ćwiczymy, a nie amatorów. Wbijam, zrzucam i jedziemy. Dobra, jedziemy. Hop. Troszkę ci chodzi.
Czekaj, czekaj, jeszcze mam.
Dawaj, dawaj, do końca. Do końca, do końca. Tak. Po pierwsze, nogi rozstawiaj, nie stój tak, tylko rozstawiam te nogi, a poza tym tutaj w tym ręku tak broń tu chodziła. Tu. Wszystko zamknięte, oparte paluchy i one kontrują tutaj broń, nie? Jedziemy następny. Tu. Dobra, rozładuj, przejrzyj. Dla dzbanów, dla specjalistów internetowych, przepraszam. Instruktorów internetowych, broń sprawdzona. Magazynek pusty. Bo inaczej nie wierzycie, że ktoś może robić, a wcześniej sprawdził. Przesuńcie się troszeczkę tak, żebym i tak, i tak w was nie mierzył, bo się źle z tym czuję. Czyli dobywam broń. Stoję, myk, przeładowuję tu, albo przeładowuję tu i łapię. Nie ma przeładowania tu, nie ma przeładowania tam, tak, tylko dobywam broń, stoję już w pozycji, jestem w sytuacji zagrożenia. Ktoś do mnie zaczął prowadzić ogień.
Przeładowuję, albo mówię żydowskie tu, łapię i pracuję. To jest jedno. Drugie, zwłaszcza do ciebie, ale przećwiczymy to sobie na sucho. Strzelałem. Wracam z bronią. Tu wracam z bronią, żebym ja ją widział. Wejście do komory, wejście do lufy. Nie analizuję tu we wszystkie strony, tylko wracając, zaglądam, widzę pusto. Wyrzucam. Wyrzucam magazynek tu i następny, trzymam cały czas tu broń. Wpinam tu. Nie tu. Nie nigdzie na dole, nie ma czegoś takiego. I tu zrzucenie zamka i sobie dokładam. Nie. Wpinam magazynek, zrzut zamka, wprowadzam broń na cel. Ja specjalnie używam takiego zwrotu, bo ja nie wyprowadzam broni do strzelania, nie robię wędek ani innych. Mam na oku cel. Wprowadzam broń na ten cel, na linię strzału i zaczynam prowadzić ogień. Stąd. Tak jakbyś chciał, jeżeli przeciwnik będzie w bliskim kontakcie, czyli rzeczywiście to CQC, czy tam CQB, jak to jeszcze lubi, CPK, PCK i te wszystkie inne nazwy, to jakbym chciał go uderzyć tu w grdykę na przykład, tak? Nie chcę gościa zabić, mam broń, zaczyna iść na mnie, uderzam go w grdykę i mogę go sobie dalej operować w razie czego, tak? Ale to już go na przykład może zastopować, nie? I to jest ta sama zasada. Wprowadzam broń tutaj na linię ognia. Czyli jeszcze raz, samo dobycie. Stoję luźno, ale jest sytuacja zagrożenia. Tu już dobywam broń i od razu ją kieruję na cel. Przeładowanie nie na zasadzie, tylko wyprowadzam ją od razu. Od razu ją wyprowadzam na cel i tylko dokładam drugą rękę, tak? Prowadzę sobie ogień. Prowadzę sobie ogień, nie nastąpił strzał. Nie nastąpił strzał. Wracam z kontrolą i już patrzę dalej na sektor. Wyrzucam magazynek, pobieram drugi, wpinam zrzut i od razu poprawiam i tą rękę, i tą, bo do wyjęcia magazynka muszę ją trochę przestawić sobie. Więc jak wepnę i zrzucę, to sobie poprawiam jedną rękę szybko ten uchwyt, tu poprawiam, wyprowadzam broń tu, po linii prostej. Prowadzę dalej ogień. Kontrola, palec zawsze oczywiście przy kontroli z języka spustowego. I teraz tak jakbyśmy normalnie zaczynali strzelać. Czyli dobywam broń, tu markuję przeładowanie, dokładam i pracuję. Jedziemy.
Tylko wypychasz. A ty zrobiłeś to tu. Nawet jak markujesz, wypchnij tą broń. Wypycham, dokładam drugą rękę. Idziemy, pracujemy. Wypychamy i pracujemy na języku spustowym. Panowie, wszyscy pracujemy na języku spustowym. Jedziemy, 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 jedziemy. Nie nastąpił strzał. Wracam z bronią kontrola. Wyrzucam, a ta ręka już jest po magazynek. Tak, tak. A zrzut? Wpinam, zrzucam i zamykam uchwyt. Jedziemy. Jeszcze raz. Wpinam, zrzucam i zamykam uchwyt. Tak. Mhm. Pracujemy, pracujemy, pracujemy. Cofamy sobie zamek w międzyczasie. Cofnijcie zamek w tylne położenie. I pracujemy. Pracujemy znowuż. Nie nastąpił strzał. Wracam. A, ty masz dwa tylko?
Znaczy akurat wziąłem trzeci w kieszeni.
To dawaj trzeci włóż. Nie nastąpił, panowie, strzał. Jedziemy dalej. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pracujemy. Nie nastąpił strzał. Wracam, kontrola. Wyrzucam, a lewa ręka albo prawa już idzie po magazynek. A gdzie masz zasobniki na magazynki? Czemu tam nie włożysz?
No, nie no dwa, tylko trzeci miałem oddzielnie.
A, bo tam na jeden masz tylko, tak? Dobra. Wpinamy zrzut od razu zamka. Wpinam i zrzucam. Układam ręce z powrotem i na cel. I pracuję. I teraz. To co? Jeżeli ja pracuję sobie na broni, sprawdziłem, celowo wyrzucam magazynek w bok. Nie wyrzucam go sobie pod nogi, tak jak zrobiłeś, bo jak pójdę do przodu, to na nim pojadę, zwłaszcza na FSO, już dwóch nam prawie szpagat zrobiło. Więc wyrzucam go tu, to jest jedna przyczyna, żeby nie przejechać po nim. Druga przyczyna jest taka, że ja mogę go wyrzucić tam, a mogę go wyrzucić tu. I teraz dlaczego ja go wyrzucam akurat w tą? No przyczyna jest bardzo prosta. Wyrzucam go w tą, bo już mam gotową broń do włożenia następnego. Jeżeli ja go wyrzucę tam, to i tak muszę wrócić z tą bronią, żeby... Więc po co mi te zbędne ruchy, jak mam jak najszybciej przywrócić sprawność broni? Więc wyrzucam, to jest jednocześnie. Naciskam z takim lekkim skrętem. Czasami przesadzam, ja wiem, że na filmach widzę, że za mocno czasami kręcę tą bronią, ale to trzeba wyuczyć sobie, muszę wyuczyć sobie nowy nawyk. Jedziemy, hop! Zwrot. Dobra. Jedziemy, jak gotowy, to hop.
Nie robiłem nic.
Czy idzie, to nie idzie. To chuj, strzelam.
Chodźcie naturalnie. No po prostu jakbyście miny szukali nogą. Nie! Strzelam. Bo ja chcę, żebyście za chwilę już robili to w takim tempie, tak? Szybko. Że mam broń i tu i idę. Myk, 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 pyk, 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 pyk. Tak? I cały czas równiutko. Hop.
Znowu miałem nogę w górze.
No jedziemy. Hop! Lepiej to te zwroty takie naturalne, nie? Naturalnie się skręcam, idę. A nie, bo mi chodzi o to, że ty w pewnym momencie zrobiłeś tak. Szedłeś.
Okej.
Nie, naturalne takie, nie? Że mięciutko sobie skręcam, nie? Idziemy. Hop!